Jezus przyszedł w granice Judei Zajordania, a tłumy znowu ściągały do Niego i znów je nauczał, jak miał w zwyczaju. I przystąpili do Niego faryzeusze, a chcąc wystawić Go na próbę, pytali Go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. I jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Oto słowo Pańskie. Mamy dzisiejszą Ewangelię, w której mowa jest o małżeństwie i o wystawianiu Pana Jezusa na próbę przez zadawanie pytania o małżeństwo. Jezus, który nauczał miłości, nauczał miłosierdziu, co rusz jest przez faryzeuszów wystawiany na próbę i pytanie o małżeństwo jest wystawieniem Jezusa na próbę, że On sobie z tym nie poradzi. Nie poradzi sobie z tym pytaniem, bo cokolwiek odpowie, będzie źle. I dzisiaj też pytanie o małżeństwo jest często wystawianiem na próbę. Trudne są odpowiedzi, zwłaszcza że zmienia się bardzo mocno społecznie to, jak rozumiemy małżeństwo. Jeszcze 100 lat temu, a to mówimy, Ewangelia jest sprzed 2000 lat, 100 lat temu jeszcze na małżeństwo się musieli zgodzić rodzice, albo to rodzice wybierali, z kim się może córka, za kogo może wyjść, za kogo nie, albo z kim syn się może ożenić. Mieli wpływ na to, że nie było rozwodu. Dzisiaj mamy takie czasy, że rodzice nic nie mają do powiedzenia, a nawet popieramy to w Kościele, że nie mogą mieć do powiedzenia, że wybór musi być człowieka konkretnego, który podejmuje decyzję. Ale później też i w konsekwencji jest tak, że nie trzyma nic społecznie, tylko widzimy, co się dzieje, że dzisiaj jest tych rozwodów więcej niż ślubów i kto rozwodu nie ma, ten jest szczęściarzem, a kto go ma, jest już po rozwodzie, to coraz bardziej patrzymy, że ten trud, który człowieka spotkał, kobietę czy mężczyznę, jest bólem życia I ponieważ w każdej rodzinie się to już zdarzyło, czy w prawie każdej, mamy to doświadczenie, jak nie u dzieci, to u wnuków, a jak nie, to u przyjaciół, u rodziców ich, czy u dzieci ich. Jest to ból, który nosimy i który widzimy, jak ludzie z tego powodu cierpią. I zamiast oceniać, coraz bardziej współczujemy. Pojawia się w naszym sercu wrażliwość wobec biedy. Widzimy, że rozwód, czy rozstanie, czy połamanie rodziny jest po prostu biedą, w której się ktoś znajduje i nikomu tego nie życzymy, a jednocześnie chcielibyśmy takiej osoby wesprzeć, bo często jest tak, że nic nie można zrobić, że nawet jak ktoś się próbuje włączyć, jak rodzice próbują zareagować, czy ktoś próbuje zareagować, to staje się potem wrogiem na całe życie. I pytanie jest, czy reagować, czy nie reagować. Dzisiaj pytanie o małżeństwo, podobnie jak za czasów Jezusa, jest pytaniem wystawiającym na próbę. Cokolwiek się odpowie, to nie będzie dobra odpowiedź. Można odpowiedzieć, co mówi Kościół twardo, co mówił 50 czy 100 lat temu, czy 2000 lat temu. Co mówił Mojżesz? Mojżesz mówił tak, Pan Jezus mówi w ten sposób. Ale czy my dzisiaj mówimy o tym samym małżeństwie, o którym mówi Jezus? Za czasów Jezusa nie było sakramentu. Nie chciałbym wchodzić bardziej w sakrament czy w samo małżeństwo, co zobaczyć, że to rozstanie. Dzisiaj nasze serca coraz bardziej są sercem współczującym. I myślę, że tego się musimy uczyć. Współczucia wobec dramatu człowieka. Rozstanie jest zawsze dramatem, nawet jeżeli było słuszne, było w patologii, ale często nie jest w patologii, tylko jakąś niezgodą, jakimś trudem. Zawsze jest dramatem, jest jakąś porażką, że coś w życiu poszło nie tak. Były marzenia, pragnienia i coś poszło nie tak. I wobec tego dobrze, jeżeli umiemy się pochylić, jak Jezus się pochyla nad biedą człowieka. Jezus się nad biedą człowieka pochyla i jej dotyka. I tego nas uczy. A znowu, jeżeli ktoś tego dramatu nie doświadczył, to i tak często doświadcza innej biedy małżeńskiej. Jakiegoś niedogadywania się, niedogadania, że coś nie idzie tak, jakbyśmy chcieli znowu. I zawsze stajemy w dylematach, co robić dalej, jakie są nasze pragnienia, jak je weryfikować, co zmieniać, aby zachować to jedno ciało, które Bóg łączy.
Zachęcam, żeby to spojrzenie dzisiaj, ta Ewangelia, żeby gdzieś nas obudziła do tego, żeby dziękować za dobroć Bożą, za to, że komuś się udaje współpracować z łaską. Tam, gdzie się nie udaje, to żeby obudzić w nas współcierpienie z biedą. Nie ocenianie, wywyższanie się, a współcierpienie z biedą. Jednocześnie w trudzie małżeńskim, który dzisiaj widzimy, widzimy go bardzo wyraźnie, ten trud małżeński, żeby w nim być wsparciem dla drugiej osoby, w układaniu, w przebaczaniu, w układaniu życia, czasem w weryfikowaniu, żebyśmy wspierali, żeby było w nas nieoceniające budzenie nadziei, dodawanie siły. Myślę, że to jest bardzo trudne, zwłaszcza kiedy widzimy w rodzinach jakąś dysproporcję zaangażowania, dysproporcję pragnień, gorliwości duchowej. I chce nam się po prostu coś powiedzieć twardo, coś powiedzieć ostro, a w tym wszystkim to nie są rozwiązania. Te rozwiązania może kiedyś działały, ale dzisiaj mogą powodować i często powodują, że ktoś robi krok w tył i się rozwodzi, że po prostu ucieka. Więc niech nas uczy mądrości ta postawa Pana Jezusa, który pokazuje, że Mojżesz podjął jakąś decyzję, a ja wam mówię tak, a to znaczy, że w historii narodu wybranego te rzeczy się zmieniały, że do czegoś dojrzewamy, a w czymś się stajemy mniej dojrzali, że te wszystkie sprawy są bardziej skomplikowane, niż by nam się wydawało. Jezus w ten sposób też to pokazuje. Pokazuje, czego chce Bóg i On chce tej jedności, a jednocześnie rozłam, który staje się powszechny. I z tym stajemy dzisiaj, z tą biedą człowieka stajemy przed Bogiem, a Bóg zrobi wszystko, żeby każdy z nas przyjął Jego zbawienie. Bo On z miłości do nas oddał życie i chce, żeby każdy znalazł miejsce w Jego sercu. Amen.